Efektywne zarabianie i badanie maszyn w War Thunder zawsze sprawia graczom trudności. W tym materiale postaram się pomóc Wam, naprowadzić Was, jak możecie zarabiać i ekspić Wasze pojazdy czy drzewka w War Thunder. Ja jestem DRAGONOOVSKI i zapraszam Was na materiał poświęcony efektywnemu ekspieniu i zarabianiu w jednym. Zapraszam. Na wstępie tylko zaznaczę, iż jest to remake mojego filmu, który pojawił się na kanale rok temu, teraz go pewnie możecie zauważyć, ale do rzeczy. Film podzielę na dwie części. Najpierw porozmawiamy o sposobach na zdobycie srebrnych lwów. W drugiej części podzielę się z wami sposobami na ekspienie maszyn i drzewek. Przejdźmy zatem do zarabiania oraz podstaw, czyli samouczków, coś co powinieneś, powinnaś zrobić na start gry. Ale po co? No po to, że dają one trochę srebrnych lwów. Znajdują się one tutaj po prawej stronie. Co prawda dużo z nich nie zarobicie, ale zawsze srebrnych lwów parę wam wpadnie na wasze konto. Dobra, załóżmy, że gracie już w War Thundera jakiś czas, jesteście na tej trzeciej, czwartej, piątej erze, no i zaczynacie mieć problem z funduszami na nowe maszyny, tak więc jak je zdobyć? Moje pierwsze pytanie brzmi, czy gracie sami, czy ze znajomymi? To jest bardzo ważne, bo jeżeli ze znajomymi, no to wstrzymajcie się, natomiast jeżeli gracie sami, no to znajdźcie dywizjon, przykładowy mój DRHS, do którego was zapraszam. Wchodzicie na Discorda takiego dywizjonu i pytacie się, czy ktoś chciałby z wami pograć w celu zarabiania pieniędzy. Tak więc zbieracie się w te 3-4 osoby i odpalacie sobie zakłady. Zakłady są jedną z najlepszych form zarobku w naszej grze. Najłatwiejszymi zakładami do wykonania są, i tutaj właśnie chodzi o ten zakład, dokładnie ten, bo potrzeba do niego 3-4 graczy, by ten zakład najlepiej zrobić. Czyli zakład najlepszy oddział. Zakład ten wymaga od was grania drużynowego, wspierania siebie nawzajem. Jeździcie ze sobą, musicie niszczyć przeciwników stojąc koło siebie, to jest ważne. Jeżeli grając w oddziale nie będziecie stać koło siebie, tylko jeden pojedzie w lewy dolny róg mapy, drugi pojedzie w prawy górny róg mapy, no to nie będziecie zdobywać nagrody za najlepszy oddział. To jest ważne. Tytuł najlepszy oddział podczas bitwy zdobywa tylko jeden oddział. Tak więc im więcej nagród podczas bitwy uzyskacie grając blisko siebie, tym lepiej, bo zabezpieczacie w ten sposób uzyskanie tego tytułu. Ten zakład ma 10 etapów, czyli 10 razy musicie być najlepszym oddziałem w bitwie, co daje wam no 10 bitew, jakby nie patrzeć. Co ważne, możecie potknąć się tylko dwa razy, słuchajcie. Za trzecim razem zakład wam wygaśnie w miejscu, do którego doszliście. Tak więc załóżmy, doszliście do ósmego etapu, no to dostaniecie nagrodę za ten ósmy etap. To jest ważne, nie dostajecie nagrody za dany etap. To jest jak w kto chce zostać tak milionerem, tak? Że robicie najpierw, jesteście nagroda 500 zł, najpierw 1000 zł i dochodzicie tak wyżej, wyżej, wyżej i dostajecie tą nagrodę, która jest przy danym etapie. Dlatego ten zakład, słuchajcie, robi się w 3-4 osoby, gdyż macie większe szanse na skutecznie wykonanie go w całości, bo przez to, że gracie większą ilością osób, mniej będzie oddziałów w bitwie. No bo jednak tak wy będziecie tym, co będzie zdobywać najwięcej nagród, bo jest was najwięcej. Tak przynajmniej można, ale widziałem już różne rzeczy. Drugim najłatwiejszym zakładem jest zakład zniszcz 5 jednostek. Tutaj możecie już grać sami. Zakład zniszcz 5 jednostek polega na, o ironio, zniszczeniu 5 jednostek w jednej bitwie, słuchajcie. Co ważne, 5 killi musicie zrobić w bitwach zręcznościowych. Jeżeli chodzi o bitwy realistyczne, kile liczone są podwójnie. Tak więc jeżeli zrobicie na realistykach 3 kile, zakład zniszcz 5 jednostek wam się zalicza. No bo 3 razy 2 to jest 6. Tak więc zniszczyliście 5 jednostek. Ten zakład ma tylko 3 etapy, tak więc po 3 bitwach, gdzie w każdej zniszczycie po 3 przeciwników na realistycznych, no to przytulacie 100 tysięcy srebrnych lwów. Jest to naprawdę bardzo przyjemny, taki bym powiedział, zakład, no bo zobaczcie, że w 3 bitwy 100 tysięcy srebrnych lwów zdobywacie. Ostatnim zakładem, który no jest jednym z łatwiejszych, jest oczywiście zakład zniszcz 10 jednostek. To jest ważne, no i tak jak przy poprzednim, waszym celem jest po prostu niszczenie przeciwników. 10 w zręcznościówkach, 5 w realistykach, no bo 5 mnożnik razy 2, no to daje wam 10. Zakład ma 10 etapów, czyli w każdej z 10 bitew musicie zrobić te zabójstwa. Przypomnę, zręcznościówki 10, realistyki 5, aby finalnie cieszyć się, uwaga, z 500 000 srebrnych lwów. Tak, ten zakład daje wam aż 500 000 srebrnych lwów. To jest naprawdę bardzo dużo. Dobra, zakłady zakładami, ale co jeżeli już ich nie macie, skończyły wam się? Pamiętać musicie, że za każde trafienie w przeciwnika również otrzymujecie srebrne lwy. Ale ja was błagam, proszę, nie strzelajcie ile wlezie w tę gąsienicę, gdyż wasze pociski również kosztują, a wy nie powinniście brać ich za wiele, no bo nie chcecie wylatywać w powietrze, prawda? Każde przejęcie bazy jest nagradzane, tak. Najlepiej jakbyście oczywiście przejęli bazę sami od początku do końca, gdyż wtedy otrzymacie najwięcej nagrody za to. Jeżeli przejmujecie bazę w kilku sojuszników, no to to musi zostać rozdzielone między was. Tak więc mówię, najlepiej byłoby, gdybyście wy sami przejmowali te bazy.
Jeżeli gracie czołgami lekkimi bądź pojazdami z lornetką, no proszę was, używajcie tej lornetki. Za każde wykrycie pojazdu otrzymujecie nagrodę, a wasi sojusznicy będą wdzięczni za to, że na bitwie realistycznej na mapie przez jakiś czas będą widzieli przeciwnika. Słuchajcie, chyba najłatwiejsza rzecz, jaka mogła być. Róbcie tego Battle Passa. Nawet jeżeli nagrody są kijowe, to ja was proszę, róbcie go. Jak możecie zauważyć, co druga nagroda w przepustce jest darmowa, tak jak i maszyna premium na poziomie 51 i ona zawsze powinna być waszym celem. Każdy pojazd premium umożliwi wam zdobycie więcej srebrnych lwów do pewnego stopnia zbada drzewko, ale do tego dojdziemy. Ja wiem, miało nie być pojazdów premium, no ale muszę. Najlepszym trybem do drukowania srebrnych lwów w War Thunderze są bitwy morskie, najlepiej realistyczne, gdyż Amerykanie na 5.0 posiadają pływające drukarki lwów w postaci USS Moffett, USS Frank Knox oraz samolot BTD-1. Dlaczego ten samolot? Bo ma dwie torpedy. Cały ten zestaw trzech maszyn podczas zniżek minus 50% zakupicie za jedyne 2,5 tysiąca złotych orłów. Okręty te posiadają chory mnożnik do zdobywania srebrnych lwów, bo jest to aż 1800%, przez co jesteście w stanie zdobywać co bitwę od 50 tysięcy do nawet ponad miliona srebrnych lwów, gdy użyjecie do tego kart bonusowych. Tak więc nie mówcie mi, że bitwy morskie to jest badziewie, bo na 5.0 bardzo dużo osób właśnie pływa tymi Moffetami, Frankami, Noxami i są to naprawdę świetne okręty. Nie żadne kajaki, bo kajakiem to se możecie spływ zrobić po rzeczce jakiejś, nie wiem, po Liwcu, a nie popływać w War Thunderze. W War Thunderze mamy okręty. Dziękuję. Na zakończenie wspomniane już karty bonusowe. Otrzymujecie je za dzienne logowania, poziomy Battle Passa czy inne zadania z misji dziennych specjalnych. Takie karty działają na określoną ilość bitew oraz gdy je aktywujecie, macie jeden dzień na ich wykorzystanie. No, tak więc mówię, korzystajcie z tych kart bonusowych, bo one naprawdę fajnie działają. W szczególności jak połączycie je z pojazdem premium, no to to już jest w ogóle. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o zarabianie, tak więc przechodzimy do badań. Podstawą do badań maszyn jest po prostu efektywne działanie w bitwie, słuchajcie. Po każdej bitwie otrzymujemy punkty badań. Im więcej zrobimy w bitwie, tym więcej otrzymamy. W 2023 roku wraz z aktualizacją Kings of Battle twórcy gry postanowili nagrodzić graczy oraz ich działania podczas bitwy. Tak więc jeżeli chodzi o bitwy naziemne, tutaj bez znaczenia, czy są to realistyki czy zręcznościówki, oczywiście większy mnożnik do zdobywania doświadczenia mają bitwy realistyczne, no bo są trudniejsze.
Natomiast przy zniszczeniu od 3 do 5 graczy otrzymujecie premię do zdobytych punktów badań 15%. Gdy zniszczycie od 6 do 8 graczy, zdobywacie premii 50%, a gdy zniszczycie od 9 graczy w górę, no to macie 100% więcej do punktów badań, tak więc widzicie, musicie po prostu zabijać graczy. Inaczej to wygląda w przypadku bitew powietrznych. Tutaj mamy już różnicę między realistycznym trybem a zręcznościowym. Ja wam powiem o realistykach, natomiast wy będziecie widzieli również arcade'y. Za zestrzelenie dwóch przeciwników otrzymujecie 35% więcej expa. Za trzech przeciwników 75% więcej expa. A za zestrzelenie czterech oraz więcej 100% do punktów badań. Tak więc widzicie, liczą się kille. Co do bitew morskich, tutaj liczą się obrażenia zadawane okrętom przeciwnika, bez znaczenia czy to realistyki, czy zręcznościówki. I nie, w War Thunderze okręty nie posiadają punktów zdrowia, tak jak jest to w World of Warships, natomiast tutaj chodzi mi o te obrażenia zadawane po prostu okrętom, wiadomo, wysadzimy okręt, jest to bardzo dużo obrażeń zadanych, natomiast no jak będziemy się odbijać, no to nic nie będziemy dostawać, tak? A natomiast od 6,5 tysiąca do 10 tysięcy obrażeń, 20% więcej punktów badań jest dopisywane do waszego finalnego rachunku. Od 10 tysięcy do 15 tysięcy macie 45% więcej expa, za ponad 15 tysięcy macie 100% więcej punktów badań. Tak więc tutaj trzeba po prostu no też robić kille, ale też wiedzieć, gdzie strzelać przeciwnikowi. Tak więc no jak widzicie, warto robić kille, no bo za to dostajecie więcej doświadczenia. Oczywiście również przejmujecie bazy i inne aktywności w bitwie. Dodatkowo, co ważne, gdy badacie nowy pojazd w linii, dla przykładu weźmy lewą linię niemieckich czołgów. Każde drzewko jest podzielone w takie linie, no i badacie dla przykładu era trzecia Nashorn. Więcej punktów badań zdobędziecie grając flagbusem, który jest w tej samej linii, niż dla przykładu Hetzerem, który nie jest w tej samej linii. Jakby jeżeli zrobicie 3 kile flagbusem, dostaniecie więcej expa, jak za 3 kile Hetzerem. Oczywiście mamy karty bonusowe, zasada działania jest identyczna co w tych przy zarabianie. Aktywujecie, gracie, dostajecie więcej expa. Nie ma sensu powtarzać. Oczywiście możecie zwiększyć ilość zdobywanych punktów badań czy srebrnych lwów poprzez wykupienie konta premium, co polecam zrobić tylko i wyłącznie podczas zniżek minus 50%. Na stronie gry konto premium na pół roku kupicie za 20 euro bądź gaijin coinów, które możecie zdobyć, o ile macie dostęp do rynku gry. Gracze konsolowi? Rynek nie jest dla was, przykro mi. Gaijin coiny zdobywacie poprzez A. Doładowanie portfela, jeden gaijin coin to 1 euro, B. Sprzedawanie zdobytych maszyn podczas eventów czy z Battle Passa.
Konto premium daje wam ogromne bonusy, 100% do punktów badań oraz srebrnych lwów. Całość widzicie zresztą teraz na ekranie. Tak więc gdy konto premium jest na przecenie, rozważcie jego zakup, ale tylko i wyłącznie wtedy. Nie mówię wam kupujcie konto premium teraz, kiedy jest ono za pełną cenę, bo się nie opłaca. Kupujcie, jak jest minus 50%. No i to by było chyba na tyle. Omówiliśmy sobie na szybko sposoby zarabiania oraz efektywnego badania waszych maszyn z drzewka oraz drzewek. Dajcie znać, czy taki materiał wam się spodobał oraz co chcielibyście zobaczyć na kanale w przyszłości. Ja jeszcze was zapraszam na mojego Discorda, link znajduje się w opisie oraz dywizjonu dla widzów. Wszystko macie, tak jeszcze raz wam powiem, w opisie. Dziękuję wam za wysłuchanie tego materiału i do usłyszenia za tydzień. Dobrego dnia, dobrego wieczoru, kiedy to oglądacie. Hej!